Tunelowe śpiewanie.
Pardon me.
Może polscy vlogerzy zrobiliby podobną akcję.
I just want you to know.
Proszę pani, ja bym chciał zamówić pizzę z promocji. Kutas, tuturyda, Pepsi, tak, Pepsi. Znaczy nie Pepsi, tylko Pepsi.
CollabPL, kanał na YouTube składający się z 7 vlogerów, w tym DG Show, Gargamel Vlog, Tajemniczy Vlog, Gabu Vlog, Kolorowy Vlog, Multi-Gameplay Guy, Lyraxio, jest w trakcie tygodnia o tolerancji. Dla przypomnienia, poprzedni tydzień skupiał się na gotowaniu. Co będzie za tydzień? W weekend Justin Bieber pobił fotoreportera. Zdążył uciec, zanim przyjechała policja, ale i tak grozi mu kara więzienia. Paparazzi twierdził, że Justin pobił go dość dotkliwie. Krzysztof Gonciarz, znany wszystkim z kanału Wybuchające Beczki, postanowił wraz z innymi vlogerami założyć nowy kanał na YouTubie o nazwie vlogersi.pl. Ma również powstać strona internetowa.